Miasto przyjazne to miejsce, gdzie chce się żyć, pracować, wypoczywać i inwestować. Tworzy się je poprzez pracę, wspólny wysiłek i współdziałanie. On wie, jak to zrobić i jak zdobyć na to pieniądze. Wie, jak rozwijać Lubartów. Pokazał to w działaniu. Obwodnica miasta i łącznik do niej. Tereny przemysłowe. Czas na Lubartów. Centralny szlak komunikacyjny i rewitalizacja centrum miasta. Infrastruktura osiedli mieszkaniowych. Rewitalizacja parku miejskiego. Obiekty sportowe dla młodzieży i dorosłych. Wspólnoty mieszkaniowe i wiele, wiele innych. Jerzy Zwoliński nie głosi pustych haseł. On je realizuje.
Kocham Lubartów i chciałbym dla niego zrobić jak najwięcej. Proszę, zaufajcie mi Państwo. Razem na pewno zrobimy wiele.
Jerzy Zwoliński. Doświadczony, niezależny, skuteczny. Jerzy Zwoliński. Umiejętności sprawdzone w praktyce.